No to też nie wiedziałem, co to jest. No a teraz już wiem, że to jest trzmielina. Tu jest jeden pąk, taki jakby klomp. No ale też w tym roku to troszeczkę może jeszcze, może jak nie usną, to się za to wezmę, bo tu się zrobiły już tak zwane odrosty, to chyba są takie jakieś dzikie. Ona się bardzo dobrze ukorzenia. Niestety ma bardzo sucho. No tutaj tu jest jedna, tu druga, no i tu trzecia. A teraz pokażę wam największą. O, no tutaj to już jest, jak to ja mówię, okazały okaz. Bardzo ładny. Bardzo duży i bardzo ładny.